Drodzy bracia kapłani, diecezjalni, zakonni, pozostający w charyzmatycznych posługach swoich zakonów i zgromadzeń, czcigodni księża biskupi Marianie i Andrzeju, nasi klerycy i wszyscy tworzący eucharystyczną wspólnotę w Kieleckiej Katedrze, pozdrawiam Was jako pielgrzymów nadziei w roku jubileuszowym i zapraszam, abyśmy w Najświętszą Ofiarę Jezusa Chrystusa włączyli naszą jubileuszową modlitwę wdzięczności za dar kapłaństwa i posługi w Kościele Kieleckim, a bywa, że i w Kościele poza granicami naszej diecezji, w Kościele powszechnym. Przypomnę, moi drodzy, że na dzisiejsze święto ku czci Jezusa Chrystusa, Najwyższego i Wiecznego Kapłana, Ojciec Święty Benedykt XVI wyznaczył czwartek po niedzieli Zesłania Ducha Świętego, a tydzień przed uroczystością Najświętszego Ciała i Krwi Chrystusa. To święto wpisuje się w tajemnicę Wieczernika, gdzie boski kapłan i odkupiciel ustanowił sakrament Eucharystii, kapłaństwa i pokuty, a tym samym objawia nam całe misterium paschalne i to, czego dokonuje jako najwyższy i wieczny kapłan, składając ofiarę miłości i nadziei za grzechy świata. I sposób, w jaki Pan Jezus czyni i jak nas kocha, wyraża odwieczną miłość Ojca, który Go posłał, a On tę miłość tak obficie i owocnie przeniósł do naszego świata. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Ukazał to w swoich gestach, w słowach, w całym swoim życiu, ponieważ przyszedł wyłącznie po to, abyśmy mieli życie i mieli je w obfitości. Patrząc na misję Jezusa Chrystusa, odkrywamy, z jaką miłością i szacunkiem traktuje On wszystkich ludzi, a szczególnie kapłanów, których nie nazywa sługami, ale swoimi przyjaciółmi, jak wypowiedział to w Janowej Ewangelii. Czy zatem rozpoznajemy Jego miłość i Jego obecność w nas, dla nas i pośród nas?
Sięgnijmy, jak radzi nam Ojciec Święty Franciszek w encyklice Dilexit Nos, umiłował nas tam, gdzie nasza wiara może to rozpoznać, do Ewangelii, do Bożego Słowa. To tam Jezus mówi nam, że przyszedł do swojej własności. To my jesteśmy Jego własnością, bowiem On nie traktuje nas jako coś obcego. Postrzega nas jako swoją własność, którą się opiekuje troskliwie, z uczuciem swojego boskiego serca. Kocha nas jak swoich i to potwierdza już słowami, które wypowiedziałem. Nie nazywam was sługami, ale przyjaciółmi. To przecież On pierwszy ogołocił samego siebie i przyjął postać sługi. I pięknym komentarzem do tych słów może być wyznanie świętego brata Alberta, który mówił, że kiedy nie kocham moim sercem, to cierpi serce Jezusa. Kiedy nie idę z dłońmi otwartymi do ludzi, to cierpią ręce Jezusa Chrystusa. Kiedy nie mówię dobrze i nie przepowiadam Ewangelii, cierpią usta Jezusa Chrystusa. I można by pewnie dodać też, kiedy nie idę do ludzi, tam gdzie jestem posłany, cierpią nogi Jezusa Chrystusa. Moi drodzy, to co nam Jezus proponuje, to coś wyjątkowego i niezmiennego i ponadczasowego jak On sam. Jezus Chrystus wczoraj i dziś ten sam także na wieki. W swojej pełnej czułości trosce o naszą kapłańską przyszłość dodaje: nie dajcie się uwieść różnym i obcym naukom, dobrze bowiem jest wzmacniać serce łaską, a nie pokarmami, które nie przynoszą korzyści tym, co się o nie ubiegają. A świat ma swoje metody, bo uwodzi tak wielu ludzi i nie zatrzymuje się ze złymi propozycjami również przed kapłańskimi sercami. To On dla nas jest Emanuelem, Bogiem z nami, bliski naszemu życiu, żyje pośród nas i dla nas przede wszystkim w darze Eucharystii, w Słowie Bożym, w łasce sakramentów świętych, we wspólnocie Kościoła swojego mistycznego ciała.
Dlatego słowami kolekty dzisiejszego święta ku czci Jezusa Chrystusa, Najwyższego i Wiecznego Kapłana, modlimy się gorąco, abyśmy dzięki łasce Ducha Świętego, jako ci, których Jezus wybrał na sługi safarzy swoich tajemnic, okazali się wiernymi w wykonywaniu powierzonej sobie posługi. Dlatego, moi drodzy, wybaczcie mi, nigdy nie traktujmy liturgii, a szczególnie Eucharystii, jako prywatnej własności. Sprawujemy bowiem to wszystko jako wielkie Boże tajemnice wiary w Kościele, z Kościołem, naszą wspólnotą wiary. Nie dajmy się uwodzić światu, tym nowinkom, również i natury liturgicznej, bowiem przemija jego postać szybciej niż myślimy, nawet ta najbardziej atrakcyjna w oczach ludzkich, w oczach współczesnego świata. Dzięki Słowu Bożemu dzisiejszej liturgii nie tylko wiemy, ale przede wszystkim wierzymy, że Jezus Chrystus daje nam dar kapłaństwa, którego nie powierzył nawet aniołom. Daje nam tak wiele i bezpiecznie prowadzi nas do chwały synów Bożych. Niczym nas nie onieśmiela, bowiem On sam upodobnił się do swoich braci, będąc miłosiernym i wiernym kapłanem Boga dla naszej wieczności, dzięki swojemu miłosierdziu, przebaczeniu, dzięki swojej delikatności i wciąż tym czułym słowom, które nam powtarza: pójdź za mną. Widząc naszą przyszłość w mało nam przychylnym świecie, modli się o nasze życie w prawdzie, bo przecież tylko prawda czyni człowieka wolnym, a szczególnie kapłana. Modli się o naszą jedność na wzór ewangelicznej Bożej jedności, jaka istnieje między Ojcem a Synem, a jedność jest znakiem naszej kapłańskiej wiarygodności. W prawdzie i w jedności musi być miłość, co jest gorącym życzeniem najwyższego i wiecznego kapłana, jak to wybrzmiało w dzisiejszej Ewangelii. Objawiłem im Twoje imię i nadal będę im objawiał, aby miłość, którą Ty mnie umiłowałeś, w nich była, a ja w nich.
Niech i w naszych sercach, drodzy bracia kapłani, echem odbije się zaproszenie Pana Jezusa, który woła: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni, obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Weźcie moje jarzmo na siebie i uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokorny sercem, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. To, co Ojciec Święty Franciszek zaproponował nam we wspomnianej encyklice Umiłował nas, jest taką czystą Ewangelią i taką prawdą, która i nam, często słabym ludziom, bywa, że może i zniechęconym przykrymi doświadczeniami świata, który rzeczywiście z jednej strony chciałby świętych kapłanów i gorszy się wszystkim, co w nas jest niedoskonałe, a z drugiej strony tak bardzo nami gardzi. Dlatego w naszej kapłańskiej posłudze pokochajmy Najświętsze Serce Jezusa i co więcej, w tej miłości Bożego Serca rozkochujmy świat. To ostatnie zdanie jest z encykliki Ojca Świętego. Rozkochać świat w tej miłości, której mamy się uczyć od Najświętszego Serca Pana Jezusa. A jeśli jest taki sposobny czas, to przecież wszyscy wiecie, miesiąc czerwiec, kiedy wyśpiewujemy litanię do Najświętszego Serca Pana Jezusa. Wcale niedawno otrzymałem od jednego z naszych księży książeczkę noszącą tytuł Gdy Pan mówi, francuskiego kapłana Gastona Courtois, którego znałem, ale jako dobrego misjologa. Nie znałem tej niewielkiej książeczki. I pisze on, że ufność jest tym wyrazem miłości, który najbardziej czci i wzrusza serce Jezusa. I dodaje, że nic tak bardzo mnie nie zasmuca, jak brak zaufania w sercu, które potrafi mnie kochać. Moi drodzy, można by mówić znacznie dłużej, jeszcze więcej. I pewnie każdy, który z was stanąłby przy tej ambonie, powiedziałby wcale nie gorzej niż ja. Kiedy popatrzymy też na adhortację Ojca Świętego Jana Pawła II już prawie ponad około, już przepraszam, blisko ćwierć wieku.
O tym, kiedy w tym dokumencie pisze, że świat potrzebuje kapłanów według Bożego serca. Podążajmy więc drogą, jaką wskazuje nam Jezus Chrystus, najwyższy i wieczny kapłan, a jednocześnie nigdy nie zapominajmy o dobrej radzie Maryi, Matki Bożego Syna, Matki Kapłanów i Matki Nadziei. Uczyńcie wszystko, cokolwiek wam powie. Amen.